Nasz fiordzik. Kemping. E dziesięć droga. O. trzysta sześćdziesiąt. Mówili nam wcześniej A Little Bit of Paradise. Tak się wydaje, że jesteśmy w takim miejscu. Lofoty, lazur, skały, wspinanie. Musimy tu wrócić. Jaronek, Monika, koniecznie. Oni oszaleją.
A więc jesteśmy w Lofoty, Muzeum Wikingów. Pani wyszywa. Zaraz będziemy jeść zupę z jagnięciny. Hello.
If you have any questions, I'm happy to answer.
O, i tu już ja, przepraszam, ale będę nagrywała. Pan rejent przymierza nowy strój, w którym będzie odczytywał akty. <laughs> Otwieram posiedzenie Sejmu. Jesteśmy w Nokfork, Muzeum Wikingów, w zrekonstruowanej chacie. Siedzę na tronie króla Haralda. Wikingowie wierzyli w jednookiego boga Odyna. Było na filmie, prawda, chłopaki? Tak. Król zarządzał, czy król, był władca taki, nie?
Odyn był bogiem.
Odyn był bogiem, a Harald był królem.
Jarl.
Nie. No i sobie mieszkali wszyscy zusammen do kupy w takiej chałupie, haftowali. Nie po alkoholu, bo pili tylko miód.
No jak nie? Non stop pijani przecież.
No, wyszywali i zdobywali Islandię. Tyle się dowiedziałem. Także polecamy Was tutaj, zapraszamy Was gorąco. I cały czas apelujemy o trzymanie portfeli, bo N O K nie jest najlepszy przelicznik aktualnie. Zamykam posiedzenie. O, tu rybki suszone. No taka, wiecie, rekonstrukcja, nie? Nic jakoś, nic powalającego, ale, ale ciekawe. Jeżeli ktoś się interesuje wikingami, ludami północy, to na pewno spacer po takiej zrekonstruowanej chacie dużo mu jakby naświetli, prawda? Tam byliśmy w części narad, a to jest część królewska. Tu Harald sobie pomieszkiwał z, ze swoją świtą. A tu coś panie robią. Aha, panie szlifują kamień, a pan wykonuje, a pan wykonuje coś z drewienka. Broń. Łuk. Nie, nóż. A! Zuzanna, proszę bardzo. Znana baletnica pokazuje nam figury na równoważni. Figura podstawowa przed rozpoczęciem <laughs> zajęć z jogi siedzenie. Daszek, słońce. Tak, witamina D. Proszę bardzo, stanowisko rzutu. Oj! A tu stanowisko, proszę bardzo. Dzień dobry, hello. Rzeźbienia łyżeczek. Wujek Tomek tutaj się bierze za brzozę, ma swój kordiał i wyrzeźbi nam łyżeczkę z panem Wikingiem. Wspaniale. Ale będziemy żeglować.
Tak? Witamy wikinga z Krakowa. Na Tomka wiosło. Tylko mnie interesuje Tomka wiosło.
Ale Tomek robi to w tak.
Ja idę z Tomkiem. Stanęliśmy sobie w drodze do A na Lofoten. Jest po prostu kosmicznie znowu. A tam wodospad, waterfall. O, brudne buty.